Siemandero, dzisiaj pokazujemy jak gra największy bot świata. Elo.
Piechota.
Dobra.
Ty. Tu.
Heving, e, e, czy lubisz grać w Fortnite'a?
Tutaj.
Ale ty miałeś się chyba zabić.
Nie, niech się nie zabija.
Ale tu.
Dobra, nie zabija się.
Zobaczymy jak gra.
No.
Salk. Ui.
Widzimy się, jak coś fajnego zrobi. Jednak zmienił plany i ląduje gdzie indziej.
Lądowanie.
O, sklepik.
Lądowanie.
Ui, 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 ui. Świnka Peppa.
Lądowanie.
Wow! Co to?
Jak coś on wczoraj oglądał przy patrol i się tak zrajdżował, jak i jakiś tam facet się ich pokonał. Nubek, zgadnij jaka to jest broń, którą masz w eku.
Snajperka.
Dobrze, a jaki kolor?
Eee, pomarańczowy.
Dobra. A czy pomarańczowy to jest dobry, czy słaby?
Słaby.
A szary jest jaki? Najlepszy?
Eee, dobry jest.
A który jest najlepszy?
Najlepszy jest zielony.
No.
Tak. Też lubię zielone.
To jest najlepszy. Zielone ciastka <laughs> jabłkowe.
Lubię, lubię masło bananowe.
A ja lubię jogurt.
Odpaliłeś.
Dalej, dalej. Beka nubek, nie no, co ci się tak odbija? Ja nie mogę.
To to wywalamy, a to jest najlepsze.
Co jest najlepsze?
Zielone, a to jest słabe.
Aha.
Więc my idziemy.
Aha, wywalił dwa mityczne itemy, by the way.
Ale nie no, mityczne itemy są słabe przecież.
No właśnie.
Ej, mam pomysł, może spróbuję skoczyć.
Tak, spróbuj skoczyć z wysokości to. Nie, nie skacz.
Wiesz, że wtedy się dostaje kewa, jak skaczesz do wysokości?
Kiedy?
Tak?
Tak.
Ja skoczę. Hop. O,
No i się bije, uwaga, coś tutaj tam było.
o co to?
M- Miecz. Zielone bronie są lepsze!
A to czekaj, bo to jest jakieś fajne. Uj, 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 to ja lubię. A. Snecka. O. O. Aha, to broni.
Zostawiacie subskrypcję i łapki w górę. Nara!